Cześć, witam Was serdecznie w Górach Izerskich na Wysokim Kamieniu, niedaleko Szklarskiej Poręby. Tutaj widok na nieczynną kopalnię kwarcu Stanisław. Tuż na Wysokim Kamieniu jest schronisko oraz niedawno oddana do użytku wieża widokowa. Tutaj widać też Jelenią Górę i deszcz w Jeleniej Górze, który właśnie pada. Tam dalej dalsze okolice Kotli-, Kotliny Jeleniogórskiej. A tutaj widok na Szklarską Porębę i Karkonosze. Pozdrawiam Was serdecznie, Adrian Janda, miłośnik wycieczek i kolei Jelenia Góra. Do zobaczenia na szlaku.